Cześć! Dzisiaj na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, sobie zagramy w Worms Zone Io. Worms Zone Io. Czekajcie, sprawdzę. Muszę sobie sprawdzić. Gram na telefonie. Jak to się nazywa? Worm. Tak, Worms Zone Io. Więc sobie gramy już. I dzisiaj spróbujemy osiągnąć przynajmniej 70 tysięcy masy. Ostatnio mi się udało, więc spróbuję to nagrać na odcinek. Jak wam się takie podobają gierki albo live'y, jak był ostatnio, wybijanie hulajnogą, to proszę zajrzeć. To jest mój najnowszy film aktualnie. Teraz będzie najnowszy, co nagrywam, więc subujcie, łapkujcie się, nigdy nie stresujcie. Bo widzę, że subskrypcje coraz bardziej opadają, a tego bym nie chciał. No, no dawaj. No, jaki cham. Właśnie tego, słuchajcie, nie lubię. Ani w Slither.io, ani w nic. Patrzcie, ile mam w ogóle u góry. Mam magnes, mam 5 razy masy, żebym dostawał 5 razy więcej masy. Czy punkty. Bo w lewym górnym rogu ja jestem ostatni, 51 i mam 4000. Na razie. O, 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 dobra. Słuchajcie, jest troszkę, troszkę się zekspiłem na tym. To jeszcze tu zabierzemy. I o. Trzeba być troszkę tutaj większym w tej grze, żeby zabijać innych. I o, patrzcie to. Ja jestem kozakiem. Naprawdę. Kto gra w grę, to polecam. A co się dzieje? Czemu mam wykrzyknik? Nie wiem. Aha, bo ta, jak widzicie tą antenę, bo ja się zawsze zastanawiałem, po co ona jest i ona mi wysyła zagrożenie jakby życia i zdrowia mojego węża. No więc spoko, spoko, spoko. Co ja zrobiłem? Aha, nie wnikam w co ja zrobiłem, ale okej.
Słuchajcie, to jest moja taktyka, żeby owijać. Ona jest całkiem spoko. No bo jak wam wystarczy, jak jesteście na tyle duzi i dłudzy, czy w ten sposób, że jesteście bardzo jesteście bardzo ten, no, długi jesteś, to wam wystarczy na tyle, żeby ten. I muszę wszystko robić od nowa i nie wierzcie tym reklam, że obejrzysz reklamę i masz jeszcze raz. Jak macie to na Wi-Fi, ponieważ i tak wam z 5000 jak macie zabiorą, więc otwieramy sobie skrzyneczkę może. Czekajcie, bo tutaj mi pokazuje, że do otwarcia, bo tak to bym jej nie miał. Za trzy. Okej. No. Ona powinna zginąć. Musimy, słuchajcie, dobić. Musimy. I słuchajcie, filmiki będą lepsze. Bo zatrudnię sobie montażystę. Kolegę z klasy, bo on też nagrywa i umie lepiej montować niż ja. Więc będę mu pożyczać telefon, a on mi to będzie wszystko montować, bo ja, słuchajcie, to montuję to na telefonie, to wiecie. Wiecie, jak to jest. Ha. Spoko. Nigdy nie wchodźcie, jak jesteście tacy biali, to nigdy nie wchodźcie na kogoś, bo zamiast on zginąć, to zginiecie wy, więc słabo. Ja cię, no my dzisiaj chyba nie dobijemy. Ale musimy! Kurde. Lubię podejście. Jezu, aha. Gościu mi prawie wszystko zżarł. No dobra. Dlatego właśnie tego nie lubię, jak ktoś mi zżera masę, bo wtedy obrywam. No. Aha. Widzicie, nie warto się wymądrzać jak ja. Naprawdę. Słuchajcie, no nie dobijemy dzisiaj, przykro mi, że nie dobijemy.
Naprawdę przykro mi. Albo jeszcze raz będziemy próbować, nie będziemy się poddawać. Spróbujemy. Pamiętajcie, żeby się nigdy nie poddawać. Jasne. Jestem dyrektorem, czy to jest jasne? Nie no, nie będę tutaj dyrektora obrażał. Chciałbym go zaatakować. On się boję. O życie własne się boję, o życie. O, o! Oddawaj! Czy on mi to zjadł? Nie. Całe szczęście. Ale kozak, wiecie, ale kozak, wiecie czemu? Bo mam na górze, mam takie razy 5 i magnes. To magnes tylko przyciąga, to wiecie z innych gier może. Ale bo ja to razy 5 to jest, że daje mi dwa razy więcej punkcików do jakby, bo z masy dostaję takie punkciki i tego dostaję razy 5, więc jak dostanę na przykład 5000, to 5 razy 5 to będzie 25, no to.
Salut, sunt eu, un haiduc și te rog,
Więc spoko. Spróbujemy dzisiaj to robić. Spróbuję go owinąć. Czekajcie. No nie, no. Miałem trzy. <laughs> Nie chce mi się tego nagrywać. Dobra. Spróbujemy jeszcze raz. Nie wiem, o co w tym chodzi. Piszcie w komentarzach, jak w to gracie i wiecie. Tutaj takie strzałeczki na dół. Piszcie w komentarz. Piszcie na komendzie. Sorki, że już nie nagrywam Brawla. Ale sobie zbieram sobie 1000 puszek, żeby już być takim, wiecie, bo dużo mi ludzi w komentarzu pisało, że jestem nobem w Brawla, że już mam dawno 13 tysięcy, że to, że tamto, dlatego chciałbym mieć chociaż 1000, żebyście mnie aż tak nie hejtowali, więc trzeba się jakoś tam ratować. Cały czas próbuję go zgarnąć. Mój brat mi mówi, że można tak. Dawid, mój brat mi mówił, że można tak przez środek gościa, na przykład o w ten sposób i można go w ten sposób zabić, ale ja wolę nie próbować, bo raz mi się nie udało.
Patrzcie, jak mi zabrał. Chomica jedna. Jest chomica, ludzie. Jakby go... <gasps> Moje, moje, moje. Moje, moje, moje. Moje. Spróbujmy go zaatakować. Mam dopiero 3000. Wstyd. Wszystkiego chyba, bo jak dacie sobie tą reklamę, jak wszystkujecie i dacie sobie reklamę, to nie polecam. Na przykład macie 3000, znaczy macie na przykład 13 tysięcy, to z tych 13 tysięcy wam na przykład zabierze 5 tysięcy. To jest właśnie głupie. A właśnie ona powinna ratować, że właśnie się nie... O Boże. Kończymy ten odcinek, słuchajcie. Jeżeli wam się takie odcinki podobają, to zostawcie łapkę w górę, a w następnym odcinku sobie, że będziemy zmienić skina. Więc jak wam się podobało, chociaż wątpię w to, to zostawcie łapkę, suba na kanale i co? Cześć! Przepraszam was. Czekajcie, czekajcie, muszę to sobie ściszyć. Przepraszam was, to nie był live. Jak ja na początku mówiłem, że ten, że wrzuciłem ostatnio live'a, czy coś tak mówiłem, ale powiedziałem, że to był live. Tylko vlog i mi się to pomyliło, więc jeszcze raz was przepraszam. Wbijajcie na moje inne odcinki, subskrybujcie, łapkujcie i się nigdy nie stresujcie. Cześć!